Moi drodzy uczniowie, pasjonaci języka niemieckiego, albo przynajmniej potencjalni pasjonaci języka niemieckiego, bo tę pasję staram się Was jakoś wyrobić, mniej lub bardziej skutecznie. Ok, dzisiaj porozmawiamy o 5 absolutnie najważniejszych niemieckich czasownikach, które ten wykład da Wam możliwość budowania naprawdę tysięcy poprawnych zdań i to już po tej godzinie dzisiaj, naprawdę. Język niemiecki jest bardzo uporządkowany, w gruncie rzeczy bardzo prosty. Ja myślę, że większość trudności związanych z językiem niemieckim polega na tym, że się go nie całkiem dobrze uczy, nie tak po kolei, jak się powinno go uczyć. Zawsze się na ogół wpuszcza ludzi na głęboką wodę, wrzuca ich do głębokiej, zimnej wody i z tego wychodzą różne nieporozumienia i różne tam opinie, że niemiecki jest trudny i skomplikowany. Ja tak nie sądzę i staram się zawsze udowodnić, że jest to do ugryzienia, jest to naprawdę do ogarnięcia. Nazywam się Agnieszka Drummer, jak pewnie 99% z Was wie. Jestem germanistką, co też pewnie wszyscy wiedzą. Uczę niemieckiego od wielu, wielu lat. Ukończyłam dwa kierunki studiów, jeden w Niemczech, drugi w Polsce. Napisałam kilkanaście podręczników do języka niemieckiego. Spędziłam w Niemczech pół życia i to tak prywatnie i zawodowo, drugie pół życia, tak notabene, nie pierwsze, tylko drugie pół życia, takie bardziej zawodowo aktywne i bardziej, no w ogóle bardziej aktywne życiowo. Jestem przede wszystkim w tej chwili od wielu lat, co najmniej od 10 albo nawet dłużej, jestem aktywna głównie na Facebooku, online generalnie prowadzę klub AD, klub Agnieszki Drummer, takich bardziej zaangażowanych uczniów, skłonnych zapłacić 12 <laughs> zł składki klubowej. Napisałam też naprawdę wyjątkowy kurs Metoda AD, Metoda Agnieszki Drummer, taki łopatologiczny kurs niemieckiego, który jest bardzo, bardzo, bardzo chwalony. I chciałabym dzisiaj porozmawiać z Wami o tym, co to jest, w ogóle co to jest czasownik i dlaczego wybrałam te, a nie inne, żeby Wam tutaj dzisiaj o nich opowiedzieć. No więc właśnie, co to jest czasownik? Wiecie, uczę bardzo różne osoby, na ogół, znaczy głównie i właściwie wyłącznie osoby dorosłe i zdarza się, że te dorosłe osoby też nie bardzo wiedzą, co to jest na przykład przydawka, albo przymiotnik, albo przysłówek, no bo niby skąd, nie mają tak na co dzień do czynienia z takimi terminami, nie są lingwistami na ogół. Także przyjrzyjmy się najpierw, żeby było jasne, o czym mówimy, co to w ogóle jest czasownik. Otóż czasownik jest w każdym niemieckim zdaniu. Odpowiada na pytanie, co ktoś robi, albo co się dzieje w zdaniu. Na przykład, nie wiem, deszcz pada, pada deszcz, nie, to nikt nic nie robi, tylko sam deszcz sobie pada. Odmienia się przez osoby typu ja robię, ty robisz, on, ona, ono robi, my robimy, wy robicie, oni robią, czyli jest jakaś odmiana przez osoby. No i ma różne czasy. Robię, zrobię, zrobiłam, zrobiłabym, różne tryby, różne czasy i różne inne cechy, ale o tym w tej chwili nie będę mówiła, bo to byłoby za dużo naraz. Na razie chodzi mi o to, że spójrzcie jeszcze raz na ten slajd.
Wszystkie czasowniki są po niemiecku, <laughs> na niebiesko tutaj podkreślone, nie? Czyli jest, odpowiada, odmienia, robię, robisz, ma, robiłam, zrobię, ma. To są wszystko czasowniki i o tych czasownikach dzisiaj porozmawiamy. I pytanie jest, pytanie za dwa punkty, co to znaczy najważniejszy czasownik? Jasno, krótko i zwięźle odpowiedź jest, to jest najczęściej używany czasownik. To są najczęściej używane czasowniki, czyli te, które najczęściej się powtarzają w ogóle w języku niemieckim. I dlatego im częściej coś jest używane, tym bardziej, tym szybciej opłaca się tego nauczyć. Logiczne, nie? Więc zajmiemy się dzisiaj takimi zwycięzcami tych pierwszych pięciu miejsc.